Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. Wspaniałość Buckingham Palace przez długi czas ukrywała prywatne wstrząsy rodziny, która jest zdefiniowana przez obowiązek i ciężar. Za ceremonialnymi gestami i wyćwiczonymi uśmiechami kryje się dynastia, która musi ciągle się dostosowywać, aby przetrwać. Dla króla Karola trzeciego droga na tron była dłuższa niż dla jakiegokolwiek monarchy przed nim, naznaczona skandalami, przyćmiona dominującym dziedzictwem jego matki i obciążona wieloletnim czekaniem. A jednak jego rządy, gdy w końcu się rozpoczęły, nie były przewidziane na długo. Zamiast tego rozwinął się głęboko ludzki upadek, historia choroby, dziedzictwa i cichego przyznania się do upływu czasu. Gdy szept zmienił się w szloch, a spojrzenia pracowników pałacu krzyżowały się z wiedzą, sejsmiczna zmiana już miała miejsce. Taka, która miała na nowo zarysować przyszłość monarchii i ujawnić kruchość kryjącą się za koroną, ukrytą chorobę, która zmieniła rządy. Gdy król Karol trzeci w wrześniu dwa tysiące dwunastego roku wstąpił na tron, był to moment pełen symboliki. Po raz pierwszy od siedemdziesięciu lat Wielka Brytania miała nowego monarchę, lecz już wtedy zaczęły się pierwsze plotki. Eksperci królewscy zauważyli, że wyglądał na zmęczonego. Obserwatorzy komentowali jego szczuplejszą sylwetkę, wolniejszy krok, coraz bardziej powściągliwe zachowanie podczas publicznych wystąpień. Jednak dopiero na początku dwa tysiące czwartego roku obawy stały się zbyt poważne, by je zignorować. Jego harmonogram cichcem został ograniczony. Kilka zagranicznych podróży zostało przesuniętych bez większych wyjaśnień. Zaczynał unikać ważnych ceremonii, powołując się na rutynowe badania zdrowotne lub zalecenia lekarskie za murami pałacowymi. Jednak personel wiedział więcej. Król regularnie odwiedzał w dyskrecji prywatną stację zdrowotną w Windsorze. Początkowo uważano to za środek ostrożności, lecz prawda była znacznie poważniejsza. W listopadzie dwa tysiące czwartego roku niewielka grupa w pałacu została wprowadzona w tajemnicę. Król Karol zachorował na agresywną formę raka. Dokładny rodzaj utrzymywano w tajemnicy, może prostaty, może trzustki. Jednak to, co wiedzieli na pewno, to prędkość. Prognoza była brutalna. Dano mu miesiące, nie lata, żadnego dostojnego, spokojnego odejścia, tylko szybki upadek sił. Jak zwykle pałac próbował kontrolować narrację. W styczniu dwa tysiące dwudziestego roku wyemitowano starannie sformułowane oświadczenie prasowe, w którym ogłoszono, że król jest w trakcie leczenia i odpoczynku. Optymistycznie, spokojnie i całkowicie myląco. Dla insiderów król już blakł. Jego niegdyś spokojna ręka drżała teraz podczas ceremonii. Jego głos często łamał się w trakcie zdania. W prywatnych rozmowach gubił wątek, zbyt długo pauzował, a potem następował upadek. Zdarzyło się to w Sandringham podczas rutynowej rozmowy politycznej z księciem Williamem. Karol był w tym tygodniu wyraźnie słabszy, ale nalegał, aby wziąć udział w spotkaniach. W trakcie rozmowy osunął się w fotel obok, nieprzytomny przez niemal minutę. William wpadł w panikę i zadzwonił po lekarza, który przybył w ciągu godziny. Żadnej karetki, żadnych nagłówków, tylko cisza i powaga. Już tej samej nocy William i Catherine usłyszeli od lekarzy surową prawdę. Rak rozprzestrzenił się szybciej, niż się spodziewano.
Stres związany z królewską posługą przyspieszył jego upadek. Rodzina miała do czynienia nie z monarchą walczącym z chorobą, lecz z mężczyzną, który stawał do walki z czasem. To, co nastąpiło później, nie było tylko królewską decyzją, było rozrachunkiem. Karol, który całe życie czekał na koronę, stawał teraz przed najtrudniejszym wyborem: nosić koronę aż do śmierci czy zrzucić ją i spędzić pozostały czas jako ojciec i dziadek. Dla mężczyzny, który czekał na tron tak długo, wydawało się nie do pomyślenia, aby tak szybko go opuścić. Jednak Karol był gotów, by dokonać niewy. W ogrodzie, podczas spotkania Karola i Williama. Konfrontacja nie miała miejsca pod złotymi sufitami Buckingham Palace, ani w sali pełnej ceremonialnej powagi. Masto odbyła się w Highgrove, osobistym retreacie Karola, dworze znanym z pokoju zamiast przepychu. Tam, w pokoju pachnącym woskiem do drewna i starymi książkami, ojciec i syn stali na progu decyzji, z której nie ma powrotu. Było to popołudnie, koniec lutego. Personel był już dyskretnie zarówno. William przyszedł sam, z kurtką na ramieniu, twarzą porysowaną pytaniami, których nie chciał zadawać. Znalazł swojego ojca przy oknie, wpatrzonego w ogród, który pielęgnował od dziesięcioleci. Ogród, świadek państwowych sekretów, złamanego serca, śmiechu i teraz czegoś bardziej intymnego. Nie możesz po prostu z tego zrezygnować, powiedział William, słowa cięższe, niż zamierzał. Kraj wciąż cię potrzebuje. Karol nie wzdrygnął się. Długo milczał, potem powoli się odwrócił, a William ujrzał nie króla, nie koronę, tylko mężczyznę tuż przed załamaniem. Oczy jego ojca były zalane krwią, jego dłonie nie drżały z ceremonii, lecz z wyczerpania. Nie rezygnuję, powiedział cicho Karol. Wybieram, co mi jeszcze pozostało. Te słowa uderzyły Williama brutalnie precyzyjnie. Zacisnął wargi, walcząc z żalem, dezorientacją i nieugiętym obowiązkiem. Przez lata przygotowywał się do sukcesji, ale nie tak, nie tak nagle, nie podczas gdy jeszcze dźwięk ciężkiego oddechu jego ojca brzmiał mu w uszach. Karol wysunął do przodu zdjęcie George'a, Charlotte i Louisa, zrobione podczas wakacji w Norfolk. Chcę ich widzieć, jak dorastają. Chcę pamiętać, jak to jest być w ich życiu. Nie tylko na obrazach czy znaczkach. Czy mogę to mieć? William. To była prośba. William pozostał w milczeniu. Ale wtedy weszła Catherine. W S Z N T R L N A, prawie niedostrzegana, skromnie ubrana, spojrzeniem czujnym, ale spokojnym. Przybyła z cichą siłą, która natychmiast zmieniła atmosferę. Nie opowiedziała się po żadnej stronie, nie dyskutowała. Podeszła do Williama, wzięła jego rękę i mocno ją ścisnęła. W tym małym, bezsłownym momencie coś się wydarzyło. William. William spojrzał na nią, potem na swojego ojca, potem na zdjęcie. Dobrze, powiedział, głos chrapliwy, oczy szkliste. Ale nie robię tego dla korony, dla ciebie, kropka. To nie był dekret, ani przysięga przed parlamentem lub arcybiskupem. To był syn, który obiecał swojemu ojcu nosić to, czego ten już nie mógł dźwigać.
Później, kiedy Karol był znów sam, gdy wieczorne światło przesuwało się przez okna, poczuł coś, czego od dawna nie znał, ulgę, nie taką, która przychodzi z ucieczki od obowiązku, lecz tę, która pojawia się, gdy w końcu wypowiedzi się prawdę, gdy się wypuszcza, gdy się wie, że na chwilę czas stawiasz ponad tytułami. W annałach monarchii abdykacje są zazwyczaj dramatyczne, skandaliczne, polityczne. Ale ta nie była jedną z nich. Była cichsza, boleśnie intymna i głęboko ludzka. Niebieski salon przerywał mowę, która wstrząsnęła wiekami. Niebieski salon był świadkiem wielu monarchów. Królowa Elżbieta druga stała tam przez dekady każdego grudnia z błyszczącymi świątecznymi światełkami za sobą, przynosząc milionom ludzi pocieszenie jako ich spokojne, wyćwiczone w sobie. Ale tego dnia wczesną wiosną dwa tysiące dwudziestego piątego roku nie było ozdób, nie było choinki, nie było muzyki, tylko cisza. Cisza tak głęboka, że wydawało się, jakby nawet pałac nie wiedział, jak powinien oddychać. Personel przygotował pomieszczenie z uroczystą precyzją. Portret królowej Elżbiety wciąż wisiał nad kominkiem, wpatrzony jak duch trwałości w przebieg ceremonii. Tylko nieliczni zaufani mogli być obecni. Ci, którzy służyli koronie przez wojny, sukcesje i skandale, mężczyźni i kobiety, którzy byli gotowi na historię, ale nie na to. W centrum pokoju stał król Karol trzeci. Jego mundur był nienaganny, lecz jego ciało zdradzało go. Jego dłonie drżały widocznie, gdy rozwijał pergamin, który dyktował zaledwie kilka godzin wcześniej. Dokument był prosty, elegancki, ale słowa w nim były bezprecedensowe w brytyjskiej monarchii od prawie wieku. Zaczął od zwykłych moi obywatele, mój ukochany Commonwealth, moja rodzino. Lecz ton był inny, bez upiększeń. Kiedy kontynuował, jego głos łamał się. Więcej niż siedemdziesiąt lat służyłem temu narodowi i wypełniałem obowiązki, które zostały mi narzucone przez urodzenie i tradycję. To była honorowa praca mojego życia. Zatrzymał się, ledwie widocznie przełknął. Ale teraz muszę wybrać rolę ojca, dziadka, człowieka. Nie mogę dłużej służyć jako wasz król. I tam były. To były słowa, które miały obiecywać. Gwałtowne wdechnięcie słychać było poza kamerą. To nie było zaplanowane, nie było napisane. To był dźwięk kogoś, może jednego z jego zaufanych, który w końcu zrozumiał, że ta chwila nie była hipotetyczna, że była realna, że król Karol trzeci już nie był królem. Kontynuował. Ze skutkiem natychmiastowym rezygnuję z odpowiedzialności za koronę. Wyznaczam księcia Williama i jego żonę Catherine, księżniczkę Walii, jako moich następców na tronie. Będą kontynuować to, co teraz porzucam, nie z obowiązku, ale z miłości do was i dla przyszłości. Spojrzał w górę, prosto w kamerę. Jego głos teraz jeszcze cichszy. Mój czas, tak jak go teraz rozumiem, nie będzie już mierzony latami, lecz chwilami. Te słowa spadły jak grzmot. To było nie tylko oświadczenie, to było przyznanie się do czegoś, co przełamało wieki protokołu, wykluczyło tytuły i dotknęło czegoś głębszego, śmiertelności człowieczeństwa. Ta cisza wiedziała, kiedy wystarczy już, a potem cisza. Kamera się zatrzymała, ale nikt się nie poruszył. Za obiektywem mężczyźni, którzy spędzili dekady służąc koronie, powstrzymywali łzy, niektórzy wręcz ich nie ukrywali.
Waga historii była wyczuwalna, a nie działo się to w wojnie, nie w skandalu, nie w hańbie, lecz w mężczyźnie, który stawiał swoją rodzinę ponad tron. To nie był koniec rządów, to był koniec ery. Karol nie był długo królem, ale poprzez swoją rezygnację uczynił coś, czego żaden monarcha od dawna nie uczynił. Zrezygnował, nie dlatego, że musiał, lecz ponieważ wiedział, że musi. Sukcesora na monarchę. Cicha szok William i Catherine. Gdy słowa króla krążyły po ekranach i nagłówkach na całym świecie, w prywatnych pokojach Buckingham Palace zapanowała głębsza cisza. William i Catherine wycofali się z widowiska. Bez doradców, bez ochrony, bez następcy tronu, tylko dwoje ludzi samych w małym salonie za królewską galeją, starających się zrozumieć rozmiar tego, co właśnie się wydarzyło. Siedzieli długo w milczeniu. To nie był wstrząs w teatralnym sensie. To była ta, co siada w klatce piersiowej i powoli i okrutnie zaciska się. Catherine patrzyła na swoje złożone ręce w kolanach. William pochylił się do przodu, opierając łokcie na kolanach, oczy wajt w nieoświetlony kominek. Zawsze wiedzieli, że ten dzień nadejdzie, ale nie teraz. Nie w ten sposób. Czy jesteśmy na to gotowi? Zapytała w końcu Catherine, jej głos ledwo słyszalny, bardziej jak szept. Dzieci są jeszcze takie małe, to była, bez wątpienia, strach ta, która nie wynika z braku przygotowania, lecz z żalu, że nagle stracili czas. Budowali przyszłość krok po kroku. Catherine dopiero co wróciła do życia publicznego po trwających terapiach nowotworowych. Społeczność świętowała jej powrót, doceniając jej siłę i cichą odporność. William przejął więcej obowiązków, starając się znaleźć dzieci i życie rodzinne. Gdyż powinna być jeszcze przed nimi, tak myśleli przynajmniej. Teraz korona leżała u ich stóp, czekając na podniesienie. Wieczorem wrócili do swojego rodzinnego skrzydła. Korytarze były ciche, personel dyskretny, nieobecny. Nadszedł czas, aby powiedzieć dzieciom, nie z królewskimi lokatami, ale prawdą. George, Charlotte i Louis zostali wezwani do salonu, zdezorientowani, ciekawi, czując, że coś poważnego wisi w powietrzu. William i Catherine siedzieli na kanapie, dzieci naprzeciwko nich jak każdego poranka w Boże Narodzenie, podczas każdej opowieści na dobranoc, przy każdym stuczonym kolanie i szeptanych obietnicach. Ale dziś wieczorem rozmowa miała być inna. Dziadek rezygnuje, rozpoczął William ostrożnie, a mama i ja przejmiemy więcej, dużo więcej. George usiadł prosto, instynktownie wyczuwając ciężar w głosie swojego ojca. Miał zaledwie dwanaście lat, ale już posiadał pewną spokój. Rozumiem, tato. Pomogę wam, kropka. Jego słowa były opanowane, mimo że jego oczy zdradzały złożoność tego, co próbował zrozumieć. Charlotte, młodsza, ale nie mniej wrażliwa, zareagowała inaczej. Jej dolna warga drżała. Potem pojawiły się łzy, nie głośne ani dzikie, lecz cicho rezygnujące. To nie była dezorientacja, to był ból serca. Przytuliła się do swojej matki, oczy szeroko otwarte, podczas gdy jej dzieciństwo przesuwało się pod nią, a Louis, nieświadomy, pełen pytań, rozglądał się wokoło. Dlaczego wszyscy płaczecie?
Zapytał, mrugając. Czy stało się coś złego? Catherine przyciągnęła go do siebie, objęła i wyszeptała mu coś, co tylko on mógł usłyszeć. Powoli skinął głową, łzy nie przyszły od razu, ale pytania wróciły. Zawsze wracały. Później tej nocy William stał dłużej niż zwykle przy drzwiach sypialni George'a. Nic nie powiedział, tylko obserwował, jak jego syn wchodzi do łóżka. Jego młoda twarz nosiła już pierwsze oznaki przyszłości, która była cięższa niż życie większości dzieci. Catherine delikatnie przykryła Charlotte, przejechała jej dłońmi przez włosy i pocałowała ją w czoło drżącymi ustami, a Louis, słodki, niespokojny Louis, zasypiał zwinięty w swojej kocyku, pytając, czy dziadek wkrótce znów odwiedzi. W tym domu monarchia nie była już teorią, była realna, osobista. Przeszła od portretów i komunikatów prasowych do serc pięciu osób, które starały się utrzymać swoją rodzinę razem, jednocześnie przygotowując się do prowadzenia narodu. A dla Williama i Catherine korona nigdy nie wydawała się cięższa, monarchia na nowo zdefiniowana, nowa korona wykuwana w kryzysie. Przekazanie władzy odbyło się bez koronacji, bez fanfar, bez machania z balkonu. A jednak za ciszą przesunęły się fundamenty całej instytucji. To, co rozpoczęło się jako kryzys zdrowotny, w cichym ruchu stało się czymś bardziej historycznym, przemeblowaniem nowoczesnej brytyjskiej monarchii. W pałacu zmiana była natychmiast wyczuwalna. George nie był już tylko przyszłym następcą tronu, przygotowywano go na bezpośredniego następcę. Jego dni, kiedyś wypełnione nauką i sportem, teraz przekształcały się w zajęcia z konstytucji, treningi etykiety i symulacje dyplomatyczne. Nauczyciele zauważyli, że poruszał się z godnością, ale z niewypowiedzianym ciężarem, którego żadne dziecko nie powinno nosić. Zadawał trudne pytania. Co się stanie, jeśli się pomylę? Czy mogę mimo to być sobą? Charlotte, mająca zaledwie dziesięć lat, przejęła rolę, którą nikt jej nie przypisał. Stała się cichą obrończynią Louisa, George'a, emocjonalnym równoważnikiem rodziny. Gdy jej młodszy brat wahał się przed wystąpieniem podczas formalnej prezentacji, to Charlotte sięgnęła po jego rękę. Przypomniała wszystkim, bez słów, że siła nie zawsze nosi koronę. Często utrzymuje je razem. Dla Louisa przejście było bardziej bolesne. W wieku siedmiu lat nie mógł pojąć różnicy między zdjęciem prasowym a pożegnaniem. Zauważył tylko, że ludzie nagle zaczęli szeptać więcej, że opowieści na dobranoc czasami przerywane były pilnymi spotkaniami oraz że skinienie stało się czymś, co kiedyś było grą, a teraz oczekiwano. Podczas ćwiczeń zatrzymał się w połowie zadania i zapytał, z łzami w oczach, czy mogę nadal być mały? Catherine uklękła, wzięła jego twarz w dłonie i szepnęła. To była obietnica, którą mogła dotrzymać, nawet gdy jej własny świat się zmieniał. Bo podczas gdy publiczność skupiła się na koronacji Williama, to cicha przemiana Catherine zdobyła serca. Jej powrót do życia publicznego po głęboko osobistych zmaganiach z rakiem zainspirował już miliony. Ale teraz, jako nowa królowa małżonka, nie była tylko symbolem siły, ale stała się jej architektem. Za kulisami Catherine zaczęła przemyśleć sposób funkcjonowania monarchii, nie tylko w jej zewnętrznym wizerunku, ale w jej tożsamości. Zadawała pytania, które rzadko pojawiały się w pałacu. Dlaczego tak wiele barier? Dlaczego tak mało przezroczystości? Dlaczego tak duży dystans między ludem a koroną?
Domagała się bezpośredniego kontaktu, mniejszej liczby filtrów w przesłaniach i nowego tonu, który nie przemawiałby tylko z tronu, ale z doświadczenia. Doświadczenia matki, która była chora. Doświadczenia żony, która musiała patrzeć, jak mężczyzna traci ojca. Doświadczenia kobiety, która nauczyła się, że przywództwo nie musi zawsze być głośne. Czasami oznacza to lepsze słuchanie. I ludzie to zauważyli. W sondażach, które opublikowano zaledwie kilka tygodni po rezygnacji Karola, poparcie dla awansu Williama i Catherine wynosiło ponad osiemdziesiąt procent Brytyjczyków. Ale to Catherine cieszyła się nieustannie największym zaufaniem. Prasa przestała nazywać ją Kate, zaczęli nazywać ją królową ludu. Nie z sentymentalnych powodów, ale dlatego, że odbili się w niej. Stała się nie tylko małżonką, ale wskazówką. William również się zmieniał, ale w spokojniejszy sposób. Człowiek, którego kiedyś opisywano jako zdystansowanego, chłodnego, wręcz niechętnego, nagle stał się cichym centrum zmieniającej się rodziny. Nie przyjął korony jak jego ojciec czy babcia, lecz przyjął ją z drżących rąk i złamanego serca. Tego rodzaju przekazanie nie odbywa się łatwo, pozostawia bliznę. I tak William i Catherine zaczęli razem budować coś, czego żadne z nich tak wcześnie się nie spodziewało, rządy ku przetrwaniu w ogniu, związane rodziną i zbudowane na współczuciu. Nie była to monarchia jako pokaz. To była monarchia jako obietnica, a ona dopiero zaczynała. Dziedzictwo poza koroną. Ostatni rozdział Karola trzeciego. Czekał dłużej niż jakikolwiek następca tronu w historii, a na koniec król Karol trzeci rządził tylko przez chwilę. Ale może to właśnie ten moment odciśnie na jego dziedzictwie silniejszy ślad niż jakiekolwiek królewskie dekret czy wielka ceremonia. Kiedy rezygnował, działo się to nie pod presją czy haniebnością. Nie był to sposób na zachowanie władzy lub uniknięcie jej. Było to coś znacznie prostszego i znacznie rzadszego, w miłości do wnuków, do swojego syna, do zwyczajnych dni, który wiedział, że mógłby je odzyskać, nurkując w niezwykłym, na co był przez całe życie przygotowywany. Nie wycofywał się z porażką, lecz w pokoju. W Balmoral, daleko od politycznego serca królestwa, Karol znalazł to, czego zawsze szukał – ciszę. Zamienił przemowy na noutcy robocze, audiencję na śmiech dzieci w ogrodzie. Nie stał się emerytowanym królem, lecz pełnym dziadkiem. I to wystarczyło. Historia może nie zapamięta go za reformy lub rewolucję, ale może za coś większego, za to, że stawiał czas ponad tradycję, za to, że pokazał światu. Przywództwo nie zawsze oznacza trzymanie się, lecz czasami znanie momentu, w którym trzeba puścić. Karol zrzucił koronę, by mieć więcej czasu z ludźmi, których kochał najbardziej. A teraz zaczyna się nowy rozdział z Williamem i Catherine, którzy stają się częścią historii. A co z wami? Czy wierzycie, że są gotowi na tę nową rolę? Napiszcie to w komentarzach. Naciśnijcie tak, jeśli w nie wierzycie, lub nie, jeśli macie jeszcze wątpliwości. I jeśli ta historia się wam podoba, nie zapomnijcie polubić, subskrybować i podzielić się nią z kimś, kto interesuje się rodziną królewską.